Nie patrzę. Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony DarkLuckiStar. A jaja, no, mamy Ayakę, a w banerku razem z Ayaką mamy Chongyuna, Ningguang i Yanfei. E, oczywiście wiadomo, nie? Kamisato Ayaka, postać typu lodowego, używa miecza. E, czy coś jeszcze powinienem wspomnieć? No, jak jej nie dostanę, to będę ogólnie smutny. Ale ja no mam tyle zaoszczędzonych tych primogemów, że nie ma nawet najmniejszej opcji, żebym kurde jej nie dorwał, co? E, teraz tak, jak dostaniemy minimum chociaż jedną tą Ayakę, to przejdziemy sobie do baneru z bronią. Nigdy wcześniej nie, nie rolowałem w banerze z bronią, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Mnie... Nie przeciągajmy chyba dłużej, co? Zacznijmy sobie może z niebieskich kulek, tak jak zawsze, standardowo. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście zapraszam do swoich mediów społecznościowych, zapraszam do lajkowania, do subskrybowania, do udostępniania. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę jeszcze wspomnieć o live'ach, że live'y najczęściej robię w piątek, sobota i niedzielę od godziny siedemnastej do mniej więcej jakoś tak pierwsza, zależy <laughs> od której sobie wrócę z przerwy, bo czasami robię sobie dłuższą przerwę, żeby sobie coś tam jeszcze zjeść, wiadomo, około tam dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej. No, chyba tyle. Dawno nie było już openingu, także w końcu musiało się coś pojawić, nie? <clears throat> Ale kurde, czy nic na razie nie chce wylecieć? Jest niby jakiś taki tip, że <clears throat> najpierw się roluje pojedynczo, jak wyskoczy jakiś tam yy, czterogwiazdkowe, cokolwiek coś, to jest większa szansa później, jak robicie dyszkę, że coś wam wypadnie. Dobra. Ceiling. Dobra, palimy dychę. No i wiadomo, pierwszy, pierwszy opening z kamerką. No, trochę jeszcze jestem taki <laughs> poddenerwowany, wiadomo jak to jest. A no, cztery postacie, kurde, wyskoczyły nieźle. <laughs> I niebieskie. No dobra. To czas przejść do ciekawszych rzeczy. Let's go za Ayaką. O, jest i fiolet. Ningguang chyba nawet nie posiadam. <laughs> Także się cieszę. Na razie nic. Dobra, przeskipujemy teraz dwa. Co to jest? O, mam chyba już tą książeczkę. Też będzie na refinement broń. Dobra, lecimy dalej. No nie powiem, przytuliłbym panią Ayakę, no. Chongyuna najprawdopodobniej już mam na C sześć. <laughs> Dobra. Idźmy dalej. O kurde, zapomniałem to wyłączyć. O, jest fiolet. Znowu Chongyun. O, mysz, gysz. <laughs> Chongyun. <laughs> To wiesz, wystarczy. Spływaj. <laughs> Siusiu. Kurde, nic. Rast. Rast to już chyba też mam. Tak, tak, to jest Rast. O, konstelacja Yanfei. Fajnie, fajnie. Dobrze, dobrze. No, pochwalę się, moja Yanfei już bije na ten moment po piętnaście krytów. Sacrificial Great Sword. Fajnie, tego mam kilka, ale jeszcze nie mam na Refinement pięć, żeby zrobić. Także może znowu dycha? Mm, dobra, zaryzykujmy znowu dychę. Nie patrzę. Powiedzcie, że to ona. Znowu ty, chłopcze. Nie ła. A mówiłem, że już byś nie, nie powinieneś już tu być. Nie powinieneś już jeszcze tutaj przychodzić. Ciebie już wystarczy.
Chongyun się do mnie przykleił. Tak jest, to mamy ją. <laughs> Dobra, reszta nas nie obchodzi, więc zróbmy to. Jezu, nie wiem, to, to będzie to zły pomysł, nie? Ja mam wrażenie, że to jest tak zły pomysł, jeżeli chodzi o ten baner z bronią. <laughs> Przewaliłem chyba w swoje primogemy, co? <laughs> Jery, te banery z bronią to są takie zło. Jak tam? Dalej wierzycie? Możecie napisać w komentarzach. Aż tak wierzymy. Proszę. Proszę, to musi być to. Nie. Nie, to już mam. Ja wiem. Refinement pięć. Ale wolałem mieczyk. Nie ten. Ten już parę razy dostałem. Hello. Nie patrzę. Wy już wiecie.
Jest. Proszę. Proszę, to musi być to. To musi być to. Ciebie, kolego, już mamy. To musi być to. Tego też już dużo mamy. Już nam starczy. Nie patrzę. Jest. Pierwszy raz. Pierwszy raz. Yeah, look at that. Look at it. Nice. O to chodzi. No. I zaoszczędziliśmy jeszcze troszkę primogemów, co? No, może nie za dużo, ale no jeszcze to ja tej. No i mi się pozbiera, także luzik arbuzik. No. To co? A jakie mamy broń mamy, czyli wszystko spełnione w odcinku. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, udostępnienie. Linki do moich social mediów macie w opisie. Nara!